Ule mam ustawione nisko nad ziemią w parach. Tutaj pomiędzy, yy, znaczy sąsiedni to służy za wygodna podstawka. Nie trzeba się schylać za dużo. <coughs> Tu pomiędzy ulami jest y, miejsce, żeby wjechać ładnie kosiarką. Dzisiaj jest trzeci, trzeciego czerwca, godzina gdzieś koło dwunastej. Wczoraj o siódmej rano włożyłem przegonkę. Dzisiaj po prostu zdejmuję miodnię. Przegonka to jest bardzo fajne urządzenie. Ono umożliwia odbiór miodu niezależnie. O, pszczoły się już rzuciły. Dobra, nie, jednak nie będę tutaj kręcił, ile tutaj mamy. Ok, uciekam z tym do miodni, do pracowni. Faktycznie jest okres, skończył się pierwszy pożytek. Pszczoły błyskawicznie wietrzą możliwość łatwego łupu. Teraz tak. <clears throat> To są ule korpusowe, nie? Jeden korpus to czterdzieści litrów. To jest ramka Zander czterysta dwadzieścia na dwieście dwadzieścia. Langstroth europejski czterysta trzydzieści pięć na dwieście trzydzieści, to, to, to samo właściwie. To są bardzo dobre ule. Je się obsługuje korpusami, czyli się po prostu powiększa lub pomniejsza objętość ula. Nie przestawia się korpusu, bo to jest minimalna ilość operacji korpusami, żeby zamieniać kondygnacjami. Teraz tak, zapomniałem powiedzieć jednej dosyć istotnej rzeczy. W ulu korpusowym, gdzie nie ma górnej wentylacji, bo to jest folia, jest bardzo ważne, żeby wlotek był otwarty na całą szerokość, żeby pszczołom ułatwić wentylowanie i no generalnie wentylowanie, suszenie miodu, dojrzewanie. Także u mnie wylotki w okresie zimowym to są zasiatkowane taką siatką przeciw myszom, też po całości. Natomiast po oblocie całkowicie to jest usuwane i właściwie jakiekolwiek ścieśnianie wlotka nie jest potrzebne, chyba że, chyba że, no bo tutaj u mnie to jest standardowa praktyka, po sezonie w sierpniu będę osieracał te rodziny, więc wtedy to jest bezwzględny przymus, żeby ten wylotek po prostu zawęzić i to drastycznie tak na przysłowiową jedną pszczołę. Ok, i tak to wygląda. Tu jeszcze dopowiem. <coughs> Ule stoją, ule stoją nisko.
Na paletach, tak jak mówiłem, tu jest dobry przejazd dla kosiarki pomiędzy. Stoją w parach, czyli de facto obciążnik mogę sobie łatwo położyć na sąsiedni ul, daszek ten metalowy, po prostu żeby minimalizować je schylanie. Do dolnego korpusu, jeżeli rodzina nie jest w nastroju rojowym, to w ogóle nawet nie ma po co zaglądać. I praktycznie ten dolny korpus to robi za wygodny stojak, czyli, no bo rodzina, rodzinie by w zupełności wystarczył jeden taki korpus, no ale to przy silnym pożytku to następowałoby bardzo szybkie zalewanie gniazda, ograniczanie miejsca matce w czerwieniu. Rodzina by wpadała po prostu bardzo łatwo i za często w nastrój rojowy. Także ten dolny korpus, on stanowi tak zwaną poduszkę do ekspansji. Silne rodziny go zagospodarowują i rozwój następuje z góry w dół, bo nawet jak pszczoły budują plastry, to też budują <laughs> najpierw od góry i jadą z tym w dół i matka też zaczerwia w dół, także to jest zgodne z, z naturalnym. Tu widzę, następuje w tej rodzinie bardzo duże donoszenie pyłku. To praktycznie po tym pierwszym pożytku rzepakowym trochę pszczoły się wypstrykały z siły roboczej i teraz nastąpi odbudowa, odbudowa mocy na ten drugi pożytek, a drugi pożytek u mnie no to, to jest dwa miesiące, po prostu trzeba poczekać cierpliwie i też będzie pełna miodnia, chyba że się rodzina wyroi, no to wtedy nie będzie. Ok, no dobra, to dziękuję.